Rewizję, czyli nożyce korekcyjne, możemy zrobić na kilka sposobów. Chciałabym Wam dzisiaj zaproponować pewien ciekawy bardzo sposób, jak zrobić rewizję. Na przykład możemy zrobić rewizję miesiąca poprzedniego, czyli na przykład marca, tak? Mamy początek kwietnia i teraz możemy powtarzać afirmację, na przykład y, marzec był dla mnie cudownym miesiącem, powiedzmy manifestujemy S P, więc możemy powtarzać y, marzec był dla mnie cudownym miesiącem, wymanifestowałam swoją wielką miłość albo wymanifestowałam y, konkretną osobę, albo marzec był dla mnie cudownym miesiącem, dostałam swoją idealną pracę, albo marzec był dla mnie cudownym miesiącem, y, dostałam na konto powiedzmy sto tysięcy złotych, albo marzec był idealnym miesiącem, y, dostałam wymarzoną pracę, wymanifestowałam S P, albo S P wyznał mi miłość, albo cokolwiek tam sobie manifestujecie, możecie właśnie dołożyć ten drugi człon zdania, co się podziało.